Nie możesz kłamać już ani chwili. Ostatni list królowej Eleonory. Co się dzieje, gdy milczenie, które miało chronić instytucję, pęka pod ciężarem prawdy? Ostatni list królowej Eleonory, kobiety, której życie było synonimem powściągliwości i dyscypliny, nie miał nigdy ujrzeć światła dziennego. Był świadectwem, nie deklaracją. Ostrzeżeniem, nie oskarżeniem. A jednak, wydobyty z pałacowych archiwów przez księżną Katarzynę, staje się punktem zwrotnym w historii monarchii. Na jednej stronie papieru zapisane zostało to, co od lat szeptano za zamkniętymi drzwiami, że opowieści, na których zbudowano obraz nowej księżnej Mireny, są kruche jak szkło. Że kłamstwo, choć misternie utkane, nie może trwać wiecznie, nie możesz kłamać już ani chwili. Ostatni list królowej, tajemnica, która miała nigdy nie ujrzeć światła dziennego. Prolog, gdy milczenie pęka, co jeśli wszystko, w co wierzyłeś o nowej księżnej Imperium Albionu, zbudowano na piasku? Nie na plotkach, nie na ćwierkaniu portali, lecz na tak zręcznie sklejonej opowieści, że nawet monarchini, ucieleśnienie powściągliwości, złamała zasadę milczenia i napisała list. Wyobraź to sobie, królowa Eleonora, kobieta dyscypliny i rytuału, sięga po pióro, łamie lak, zostawia ślad, słowa, których nie miało być. List miał pozostać w szufladzie, zaszyty między pergaminami historii, a jednak został ujawniony. Nie przez dwór, nie przez kronikarzy, lecz przez tę, którą świat nauczył się czytać z oczu, księżną Katarzynę, przyszłą królową. I od tej chwili nic już nie brzmiało tak samo. Akt pierwszy. Dlaczego właśnie teraz? Monarchia trzyma się na niewidocznych szwach, rytuałach, precedensach, dyskretnych westchnieniach za zamkniętymi drzwiami.
Król Karolą siedzi na tronie, opinia publiczna pęka na wyspy i kontynenty. Książę Wilhelm i księżna Katarzyna grają rolę nowoczesnych strażników tradycji. Książę Arlen i księżna Mirena, z dala, pod innym niebem, kształtują własną legendę. A w środku cień Eleonory. Kobiety, której sama obecność trzymała instytucję w pionie. W ostatnich latach miała zobaczyć za dużo, rysy, które inni brali za refleksy. Ktoś powie, to tylko rodzinna sprzeczka. Lecz w monarchii rodzina jest ustrojem, a pęknięcie w więzach krwi to pęknięcie w konstytucji serc. Akt drugi, ostatni dokument, nie znamy słów listu. Znamy ciężar. Papiteria w kolorze kości słoniowej, herb jak ślad pieczęci w wosku czasu, pismo drobne, spokojne, nieznoszące krzyku. Eleonora nie oskarżała, ostrzegała. Prosiła o prawdę, o powściągliwość, o zatrzymanie się na krawędzi, gdy z dołu wieje przepaścią. Dlaczego pisała? Bo wiedziała, że słowa zapisane stają się świadkami. Rozmowa gaśnie, notatka bywa zgubiona, list zostaje. Nie jest atakiem ani plotką. Jest aktem odpowiedzialności, płynącym od monarchini do kobiety, która wkracza w rodzinę nie jak w salon, lecz jak na front. Akt trzeci, cicha świadkini, Katarzyna, przez lata nazywana doskonałą. Uśmiech, etykieta. Ciężar diademu, który nigdy nie zsuwa się z karku. Jej największą bronią było niewypowiedziane. Gdy inni mówili, ona słyszała. Gdy inni gestykulowali, ona zapamiętywała. W pałacowych korytarzach wiedza nie krzyczy, wiedza waży. Po odejściu Eleonory to na Katarzynę spadła opieka nad prywatnymi papierami królowej.
Wśród depesz do premierów i kartek z odręcznymi życzeniami znalazła go, list, który nie powinien istnieć. I nagle jej wieloletnia cisza przestała być tylko strategią. Stała się zobowiązaniem. Co zrobić z takim dokumentem? Spalić, by ocalić pozory? Zachować, by ocalić prawdę? Każdy wybór w monarchii jest jak ruch figurą w partii, w której patrzy cały świat. Katarzyna wybrała trzecią drogę, kontrolowane światło. Nie skandal, nie przeciek. Tylko tyle, by powietrze zaczęło krążyć w dusznej komnacie. Akt czwarty, wojna narracji. Mirena, przyciśnięta do ściany, nie cofa się. Uczyła się światła reflektorów jak inni łaciny, biegle. Zna ciężar słów, uprzedzenie, stygmat, instytucjonalne okrucieństwo. Wie, jak zmieniać osie dyskusji, z faktów na emocje, z pytań na rany. Arlen stoi pomiędzy. Syn imperium, które kocha i którego krzywdziło. Mąż, który kocha i za którego wybory odpowiada. Dwie lojalności, żadnej bez bólu. Ktokolwiek wierzy, że to prosta rachunkowość, nie rozumie, czym jest miłość w cieniu herbu. W tym wszystkim dwór, lekarze, adiutanci, sekretarze z pieczęciami poufności. Pałac żyje z dyskrecji, a dyskrecja bywa drugim tlenem i pierwszą trucizną. Kto widzi za dużo, wybiera milczenie. Kto milczy za długo, marzy o oknie uchylonym choć na centymetr. Akt piąty. Cena prawdy. Kiedy list zaczyna istnieć, publicznie, jeszcze bez treści, ale już z aurą, wywołuje pytanie, które jest ostrzejsze niż cytat, co to mówi o nas wszystkich? O rodzinie, która staje się instytucją. O instytucji, która zapomina, że składa się z ludzi. O ludziach, którzy podglądają instytucję jak serial i żądają od niej prawdy, której nie żądają od siebie.
Katarzyna rozumie jedno, monarchia nie utrzyma się na pomnikach z brązu, tylko na wiarygodności. A wiarygodność nie rodzi się z bezbłędności, rodzi się z odwagi, by uznać, że jesteśmy omylni, i z gotowości, by nie powielać kłamstwa, choćby płynęło w złotym kielichu. Epilog, drzwi, widzisz Eleonorę przy biurku. Lampka rzuca ciepły krąg. Poza nim, półmrok, w którym kryją się półprawdy. Pióro sunie spokojnie, równym rytmem kobiety, która całe życie szła wolniej od własnego cienia, ale nigdy za nim. Pieczęć opada, lak zastyga, widzisz Katarzynę, która trzyma kopertę. Nie triumfuje. Nie płacze, rozumie. To nie jest miecz, to nie jest tarcza, to klucz. Drzwi, które nim odsłoni, nie zamkną się z powrotem. Ale może, tylko może, za nimi jest powietrze, którym da się oddychać, a gdzie Mirena? Gdzie Arlen? Tam, gdzie wszyscy, którzy kochają na krawędzi, pomiędzy prawdą, która ocala, a opowieścią, która karmi. Wojna narracji będzie trwała, lecz od tej chwili wszyscy walczą przy zapalonym świetle.